Małgorzata Opczowska, przez ponad trzy lata będąca jedną z twarzy Pytania na śniadanie, zakończyła swoją rolę jako współprowadząca popularnego programu śniadaniowego. Jej kariera w tym programie zaczęła się w parze z Łukaszem Nowickim, a później kontynuowała z Robertem Koszuckim. Ostatni raz widziana była w grudniu, co wzbudziło spekulacje na temat jej przyszłości w programie. Mimo plotek, Opczowska utrzymywała, że nie widzi powodu, dla którego miałaby stracić pracę, podkreślając swoje zaangażowanie i profesjonalizm. Jednakże, pomimo jej optymistycznego nastawienia, pojawiły się informacje o jej odejściu z Pytania na śniadanie, co wywołało reakcje wśród jej fanów. Opczowska, aktywna na Instagramie, początkowo nie skomentowała tych informacji, kontynuując dzielenie się zdjęciami ze swoich ferii zimowych z synem. Jednak, po licznych zapytaniach od fanów, zdecydowała się przerwać milczenie. W swoim poście na Instagramie nie ujawniła szczegółów swojego odejścia z T V P, lecz wyraziła wdzięczność za wsparcie swoich obserwatorów i zapowiedziała, że podzieli się więcej informacjami po powrocie z wakacji. Jesteście kochani. Moja poczta została dosłownie zasypana wiadomościami i pytaniami, co u mnie. Drodzy. Aktualnie jestem na rodzinnych feriach. Spędzamy cudowny czas. Uśmiecham się do słońca, wietrzę głowę i nie patrzę wstecz. Jak wrócę, napiszę więcej. Dziękuję za wszystkie dobre myśli i słowa, napisała Opczowska. Jej post wydaje się wskazywać na to, że choć opuszczenie Pytania na śniadanie było dla niej istotnym momentem, skupia się teraz na cieszeniu się czasem z rodziną i przygotowuje się do kolejnych kroków w swojej karierze. Opczowska, podobnie jak Ida Nowakowska, która również odeszła z programu, reprezentuje zmiany zachodzące w telewizji polskiej i ich wpływ na karierę długoterminowych prezenterów. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.